Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj kolejna bitewka z gościem, tym razem troszeczkę niżej zjeżdżamy z tirami i właśnie sponsorem dzisiejszej bitwy jest kolega Sherman 4511. Witam cię serdecznie.
Witam bardzo wszystkich.
Słuchajcie, kolega Sherman będzie prowadził tutaj bardzo przyjemny czołg, czyli Luchs. To może na początek powiedz mi, czy traktujesz ten czołg jako zabaweczkę, czy też może po prostu często nim grasz, lubisz nim grać?
Według mnie to jest czysty fun tank, świetny do właśnie takiego odstresowywania od tych wyższych tierów, kiedy tam nie zawsze wszystko wychodzi.
Mhm. Tutaj widzę zakrzaczek. Liczyłeś na to?
No tak. Spot na mida oczywiście. Jakoś takie przyzwyczajenie z wyższych tierów, bo na tych tierach to tam nie ma aż takiego parcia na środek, ale jakoś tak zostało.
Aha. No bo do miasta nie za bardzo, tam szybko można zginąć, nie? Dosyć.
No raz, że szybko, a dwa, no jako czołg lekki, no to tak chciałem akurat no tego spota zrobić na samym początku.
Mhm. No elegancko, jedzie kolejna ofiara.
Amunicji premium w ogóle nie używam, sądzę, że 90 mm penetracji na czołgu lekkim czwartego poziomu starcza bardzo dobrze.
No rzeczywiście, 95. No kiedyś ten czołg oczywiście nie miał tego działka chyba.
Znaczy to jeszcze wtedy go nie miałem.
Aha. No teraz rzeczywiście to jest zabójcze, aczkolwiek najwyżej jak może rzucić tego Luchsa na szóstki?
Ósemki.
O kurczę, no to wtedy ciężka sprawa, nie?
Znaczy ósemki albo siódemki. Teraz już siódemki, bo zmieniony został matchmaker dla tych czołgów.
A no tak, jest łagodniejszy trochę.
Tak, więc siódemki. I na siódemkach starcza spokojnie ta penetracja. No, zero goldowych kostek nie wożę, bo tam różnica jest niewielka, a słabe punkty i tak wchodzi z tych 95 mm czy tam 90.
Mhm. No dobra, tutaj można powiedzieć, że jeżeli jesteś załadowany, to wtedy
Miazga.
miazga, dokładnie. Problem... No. <laughs> No, to był fuks.
Tutaj akcja cały czas.
Tak jest.
Za plecami jeszcze tam wiedziałem, że dwóch mam i musiałem szybko na ten reload się schować.
No właśnie, bo tutaj tak pomiędzy budynkami ty tu sam jesteś totalnie, bo oczywiście jak zwykle pojechali do kanionu wszyscy prawie, nie?
Oczywiście, tak.
<laughs> Nie wiem, co jest w tym kanionie, tam jest tak nudna gra, jak się tam pojedzie, a wszyscy tam jeżdżą właśnie. Dobra, kolejny frag, mamy 4 sztuki już. I niestety musisz się ładować.
Takie tiery dla Luxa to jest marzenie. To on tutaj potrafi zrobić naprawdę wiele, wygrać samotnie grę.
No właśnie, bo to jest też dosyć duży ewenement, że wyrzuciło cię na topie, nie?
Na czwórki.
Jako lighta.
Tak.
No.
Rzadko to się zdarza, bo jakieś tak ze dwie gry na 10 w moim przypadku, ale jak już się zdarzy, to naprawdę porządny wynik można na nim zrobić.
A, no czyli wtedy jest nagroda, że tak powiem.
Oczywiście.
<laughs>
A na wyższych tierach też bardzo dobrze sobie daje radę. Jest mobilny, niziutki, bardzo dobre camo.
Aha. No jest mobilny, taki bączek, chociaż mógłby jeszcze szybciej jeździć moim zdaniem, jak na taki, wiesz, zwarty pojazd.
Znaczy 60 km na godzinę sądzę, że i tak jest dosyć wystarczająco.
Dobra, mamy...
Przewaga tego, że jest ten magazynek, to można wyjechać <laughs> na czołg, nawet się nie stresować niczym, nie przejmować.
Mhm. Dobra, dobra, dobra.
No, tutaj właśnie zauważyłem, że ta Matylda bardzo duży chaos robi w naszej drużynie. Ona tutaj wykosi pół teamu
No i by wykosił może cały team, nie?
z pozostałych. No dlatego nie jechałem nigdzie dalej, tylko postanowiłem zająć się priorytetowo Matyldą.
O, gościu zjarzył, że coś jest nie tak.
Tak, od razu. Ale na ślepo sądzę, że strzelał.
<laughs>
Wątpię, że mi się wyświecił.
Kurczę.
<clears throat>
Wiesz, Matylda jest tak twarda, że takie czołgi, co tam są, zwłaszcza jak jacyś może gorsi gracze, no to nie wiedzą, co zrobić za bardzo, nie?
No mi z tej odległości też wcale jakoś łatwo nie było przebijać tą Matyldę. Tam wiele dingów się posypie.
Mhm.
Działo Luxa jest o tyle frustrujące czasem, że ten celownik jest dosyć spory na większe odległości.
Mhm. Dobra, Arta zabiło. Nie, nie. Tak, Arta zniszczył.
Tak, Arta, Arta.
Mhm.
<clears throat>
Czekałeś, aż cały wyjedzie pewnie.
Tak i jak pod jakimś lepszym kątem się ustawi, bo tam będzie dosyć ciężko. Jakby przodem stał do mnie, no to za dużo szans na przebicie nie mam w takim wypadku.
Mhm. No kanion cały niestety nie dali rady.
<laughs>
O dziwo, dobra, teraz...
Ale zazwyczaj tak jest, że większość tam jedzie, a zatrzymują się albo nie przypuszują.
No dobrze, teraz niestety
Tutaj
Zostałeś, ale co, ty będziesz w stanie go stąd wyspotować, dobrze?
mam lornetkę, więc sądzę, że tak.
A, no, chyba że lorneta.
No i założyłem, że skoro ten sam jedyny gracz zabił już czterech, no to priorytetowo trzeba go najpierw załatwić. Tutaj wyjechał, no i tak się skończyło.
O, tak jest. Dobra, mamy 7 fragów w tym momencie.
No, w 6 minut, więc dosyć szybko.
No tam jeszcze jest artyleria, widzę. Zobaczymy, czy gościu wyjedzie, żeby zdekapować.
Niekoniecznie.
O, nawet pochwała od Matyldy, co się rzadko zdarza.
Od przeciwnika szczególnie, to promujące.
<laughs> Tak. Dobra. No, hecerek, górna płyta mocna, natomiast dolna i boczki mięciutkie, nie?
Tutaj stwierdziłem, że pojadę na tak zwane YOLO, co ma być, to będzie. <laughs>
No, w sumie... No, hecerek mało życia, wiadomo, że Tedek.
I no i wiadomo, nie ma tej wieży obrotowej, a zobaczyłem, że się skupił na tej arcie, to nawet nie czekałem, nie traciłem czasu, żeby nie zdążył tej arty zabić. Od razu na niego wyjechałem.
On się chyba boi tam.
Nie, on się już tutaj <laughs> zjarzył, a już za późno dla niego było.
A no tak.
Cały magazynek.
Jest.
No i to jest właśnie ta przewaga tego Luchsa.
<laughs> 8 fragów.
Magazynek każdą trójkę, czwórkę to wystarczająco.
Mhm. No dobra, i w tym momencie na środku coś było, czyli kurczę, w każdej chwili tu mogło wyskoczyć nagle. Masz 110 życia, to nie jest jakaś komfortowa bardzo sytuacja. O, jest delikwent.
<laughs> A co najśmieszniejsze, że albo ten kolega w ogóle mnie nie zauważył, nie wyspotował, albo w ogóle się mną nie przejmował, bo pojechał sobie dalej. <laughs> No.
Właśnie widzę, no stoi coś. O, wieżą.
A już za późno.
<laughs>
No temu czołgowi dać za dużo czasu, to wiadomo, jak się kończy.
Ale Su-5 gdzie pojechał, no kurczę.
<laughs> A oni wszyscy coś mają z tym przepychaczem.
Już
Tak.
nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Nigdy to nie było dla mnie zrozumiałe do końca. Dobra. Została ci mała arta.
No ja tutaj najbardziej się teraz właśnie bałem z tym, że ta arta mi jakoś wyjedzie i dostanę jeden strzał i do garażu.
No niestety byś tego nie przeżył. Ale tutaj też jest dosyć niebezpiecznie, bo jak się dobrze dwóch gości ustawi, to jeden tylko spota robi, a drugi z daleka napieprza, nie? Ale zobaczymy, co oni zrobią.
No.
O!
I jest.
No, nawet nie wiem, gdzie ten Cicza strzelił.
<laughs>
Już w akcie rozpaczy.
10. frag. No na przepychacz, tak, to prawda, że wieżowcami warto, ale tylko jak arta nie jest dobrze ustawiona przeciwnika.
Tam arta łupie strasznie.
Tak. O, jedzie, jedzie.
No i tutaj... O, dużo szczęścia przy tym strzale.
Dużo miałeś szczęścia, no.
No.
Mógł rąbnąć celnie.
A zatrzymałem się dlatego, żeby skończyć go na magazynek, bo no to działo nie jest zbyt celne.
Dobra.
No i stwierdziłem, że takie albo on, albo ja w tym wypadku.
Mhm. Czyli ogólnie do zabawy czołg polecasz.
Oczywiście.
Dobra, słuchajcie.
Według mnie najlepsza czwórka, a ewentualnie Su-85B tam może konkurować.
No, to też jest niezły. Słuchajcie, tak wyglądają statystyki po bitwie, czyli jest MK, duży kaliber i Top Gun. No niestety medalu Pula nie ma, bo to jest za niski poziom chyba, nie?
Niestety.
Więc kolega zrobił 1852 punkty obrażeń, 11 fragów, 1602 podstawowego expa i grał tutaj na koncie premium. W ogóle nie używa, nawet nie ma załadowanych pocisków premium, znaczy premium, no tych drogich.
Podkalibrowy.
Tak jest. I 35 tysięcy zarobiłeś za taką bitewkę na czysto.
Mhm.
No, amunicja niewiele kosztowała, 4300.
Naprawa na tych tierach też jest bardzo niska, więc
Tak, tutaj jest bardzo fajnie. No dobra, elegancka bitewka, także gratuluję.
<laughs> dziękuję bardzo.
I teraz przechodzimy do drugiej części. Zaraz zobaczę tylko, czy się nagrywa.
<laughs>
Nagrywa się. Przechodzimy, słuchajcie, do drugiej części naszego wywiadu, czyli kolega chwali się, skąd jest.
Jestem z Legnicy, pod Wrocławiem taka miejscowość. Miasto, no, niecałe 100 tysięcy mieszkańców. Przedwojenne Liegnitz, a najbardziej chyba znane jako Mała Moskwa.
Mhm. Dobra, czekaj. O, już mam. No Legnica to jest miasto zabytków ogólnie, nie?
No, w rzeczy samej.
Dobra, no to opowiadaj, co ciekawe, no widzę, że tutaj jest naprawdę staróweczka.
No, oczywiście, w samym centrum Zamek Piastowski, jeden z najstarszych w Polsce, na terenach Polski.
Mauzoleum Piastów Śląskich w Legnicy się znajduje. Tych ostatnich z takiej linii legnicko-brzeskiej. To też jest wielkie takie dziedzictwo kulturowe. Co tam można jeszcze wymienić? Przepiękny park, który miał swoją świetność jeszcze, jak się mówi, za Niemca, czyli przed II wojną światową. No teraz władze miasta starają się o ten park dbać, ale no już nie jest on tak fenomenalny jak za tamtych czasów.
Mhm, tutaj znalazłem. Kiedy dowiemy się, kto wyremontuje zamek? To już wyremontowany, czy nie?
<laughs> Wieże są już wyremontowane.
Mhm.
Teraz tam mieści się gimnazjum, więc zagospodarowane.
Aha, czyli nie ma żadnego muzeum ani niczego takiego.
Znaczy, jest taka część dla osób zwiedzających, między innymi właśnie ta wieża, na którą można wejść, to jest wieża świętej Jadwigi bądź świętego Piotra. Bo dwie wieże są. I pod spodem jest normalnie gimnazjum.
Aha.
Z boiskiem i tak dalej.
No widzę, że dosyć spory obiekt to jest.
No,
Nie wygląda jak typowy zamek, co prawda.
no już no jeden z najstarszych, więc swoje <laughs> wytrzymał.
Mhm. No wieże są piękne, rzeczywiście. I mam tu też staróweczkę, jakiś kościół jest taki dosyć okazały. Zaraz zobaczmy.
Z pewnością.
Kościół. Kościoły nawet mi wyskoczyło, czyli więcej tego jest.
Tak, w samym centrum mieszczą się takie dwa dosyć spore.
No, widzę, rewelacja.
Przepiękne.
Mhm. No, potężne, potężne. No dobra, to co ciekawe, a jakieś takie rzeczy, no bo to są zabytki, słuchaj, wiesz, z zamierzchłych czasów.
Mhm.
A powiedz mi, czy coś tam z takich bardziej nowszych, typu Druga Wojna, jakieś coś się ostało gdzieś?
Z II wojny światowej, no to przede wszystkim był to największy sowiecki garnizon wojskowy we wschodniej Europie w czasach właśnie, gdy panowała w Polsce komuna. Nawet film powstał o tym mieście, właśnie Mała Moskwa. Dużo było takich powojennych pozostałości. Tam na polach chodzili z wykrywaczami metali i szukali różnych, tam granaty znajdowali, jakieś monety stare i tak dalej.
Aha.
Sprzęt wojskowy.
Mała Moskwa to taki film, w którym tam jakiś wojskowy się zakochał w kimś tam, czy coś takiego?
Tak. Znaczy, nieudana miłość zakończona tam, jak to mówią, albo samobójstwem, albo to było zabójstwo.
A, to...
władz rosyjskich, jeżeli się nie mylę.
No, tu nawet mam taki hangar na samoloty chyba to jest, mi się wydaje, albo na jakieś tam wyrzutnie i identyczne są w Armored Warfare. Jak widzieliście <laughs> film, to to, co teraz widać, tam jest baza i właśnie takie hangary. W sumie to różne rzeczy tutaj chowali, głównie samoloty na lotniskach, ale też wyrzutnie rakiet i tak dalej.
No, w tym miejscu, gdzie ja mieszkam, to niedaleko były koszary porosyjskie, więc Rosjanie tam rezydowali.
Ale słuchaj, no i co się dzieje z tymi obiektami? To przeszło, nie wiem, wyprzedane jest czy co?
Znaczy, jeżeli chodzi o te koszary, to zostały wyremontowane i tam są normalnie mieszkania.
Aha.
Czyli tak wszystko zagospodarowane zostało.
No widzę tutaj, kurczę, trochę tych zdjęć jest. Jakieś takie schrony pozostawały.
Znaczy, tak, szczególnie w parku.
Zaraz wpiszemy schrony, zobaczymy, co się znajdzie.
Miasto ogólnie dosyć dobrze przetrwało II wojnę światową. Tam Rosjanie dopiero przejęli miasto w 1945 roku. No i tak zostało.
Mhm. Nie no, jak wpisałem schrony, to wyskoczyło tego troszeczkę.
No,
Rzeczywiście. I widzę, że o, tu jakiś jest nawet, kurczę, jakaś baszta, zaraz, zaraz.
właśnie,
Czyli co, ogólnie gdyby tam ktoś się, jakiś czołgista chciał wybrać.
czołgista może nie bardzo, ale historyk jak najbardziej.
Mhm.
Wręcz taka pozycja obowiązkowa. Nie tylko jeżeli chodzi właśnie o czasy II wojny światowej, a tym bardziej jeszcze te czasy wcześniejsze.
Mhm. No ja przyznam się, nie byłem, ale co to jest?
<laughs> Zapraszamy.
Pewnie tam się pojawię. No dobra, to powiedz coś bardziej o sobie. Może jakieś fajne hobby masz? Nie wiem, pracujesz, uczysz się jeszcze?
Uczę się, uczę się. Kończę teraz gimnazjum, więc no, dużo czasu poświęcam nauce, ale hobby.
Mhm.
No to chyba jak każdy nastolatek w tym wieku. Sport, dobre kino, gry komputerowe, no i znajomi oczywiście. To jest nieodzowny taki.
No ale jakieś takie specyficzne hobby, na przykład, kurczę, nie wiem, co to może być.
Mm, Sklejałem modele, choćby nawet.
O, modele, to może kupiłeś coś z tej serii z World of Tanks? To powiesz coś o jakości.
Nie, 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 bo
Nie, nie kupiłeś.
nie, nie kupowałem.
Hmm. No ogólnie Miasto fajne i widzę, że najeżone różnego rodzaju, kurcze, ciekawostkami.
No z każdej strony.
No. Także pewnie warto pojechać. I tu ciągle mi wyskakują jakieś takie naprawdę potężne fortyfikacje, ale to chyba, kurczę, nie... Rytro, coś tutaj. Schron na górze Połom. To jest u was gdzieś?
Na górze Połom?
No.
Nie przypominam sobie, żeby w Legnicy.
Pewnie nie. Czyli Google tutaj wyłapał nazwę schron, a pominął nazwę Legnica. <laughs>
No jakby ktoś chciał zobaczyć jeszcze te zdjęcia właśnie sprzed II wojny światowej, gdzie Legnica to była naprawdę przepięknym miastem, no to można wpisać w wyszukiwarkę Lignitz po niemiecku i tam są właśnie zdjęcia staromodne, jeszcze czarno-białe, gdzie naprawdę ta Legnica była kwitnąca, pełna życia. Przepiękna.
Mhm, no widzę właśnie. Jest troszeczkę zdjęć.
Typowo w takim starym stylu.
Jakiś most taki potężny widać. Co to jest? Most Grunwaldzki. To u was?
No, przepływa przez Legnicę rzeka Kaczawa. Teraz są aktualnie dwa mosty. Choć przydałby się trzeci. <laughs>
O, tutaj jest, że to niby most wybudowany w 1910, tylko że nie wiem, czy to jest odwiedź stronę, czy to jest wasz, czy po prostu mnie jacyś tam... Nie, Breslau. Breslau to Wrocław, nie?
Tak.
Czyli to most we Wrocławiu. Legnic jest. Tutaj to jak w Ciechocinku, kurczę, takie nie wiem, czy to jest stacja kolejowa. Co to jest?
No,
Shize House. Co to jest?
to znaczy wtedy na pewno jeszcze tramwaje jeździły, więc.
No. To taki klimacik dodaje zawsze, nie?
Mhm.
To prawda. No macie tego wszystkiego, czyli słuchajcie, w wakacje jak ktoś będzie przejeżdżał, czy nawet nie w wakacje, koło Legnicy, to kolega twierdzi, że warto, warto zajechać
No, oczywiście.
tutaj. No macie tu tego wszystkiego, rzeczywiście aż... No dobra, słuchaj. To może skończymy wywiadzik. I co? Jeszcze raz gratulacje. Bitewka Luchsem zacna. No i żegnamy się z wami.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
No, trzymajcie się.
Tak jest.